Ciche serce na każdy dzień. Wytrwałość jest potrzebna zarówno na drodze doskonałości, jak i miłości. Ona wymaga wielkiego wyrzeczenia. Ona jest siłą woli. Wytrwałość jest szczególną łaską. Trudności w życiu trzeba pokonywać nieustannie. W ich przezwyciężaniu miłość rośnie. Wytrwałość wyrasta z odwagi, ta zaś jest darem i cnotą. O dar trzeba prosić Ducha Świętego, o cnotę trzeba zabiegać dzień po dniu. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.